Let go of everything. Let go of everything.
Legendy. Każdy gracz chce ją zdobyć albo mieć w swoim E Q. Ale zaraz, czemu te legendy są takie drogie? No i właśnie, tu nasuwa się pytanie, dlaczego są takie drogie. Nie tylko to jest wina botów, ale i tak samo graczy. No bo wiadomo jest to, że jeżeli jest bot, to musi być prowadzony przez jakiegoś gracza, który go odpala. I wtedy w świecie gry Margonem, yy, spada wartość złota. Złoto zaczyna tanieć, więc legendy idą do góry, bo tym więcej jest złota na różnych światach, yy, no to wiadomo, że legendy też będą musiały iść ceną do góry. Nawet sama legenda czapy z Gonsa, która kiedyś kosztowała sto M, dwieście M, teraz kosztuje około osiemset dziewięćset M, więc to jest naprawdę dużo. I nie możemy tutaj porównywać świata K T H ze światem Lewani, czy Lewani z światem Aldous, dlatego że tutaj każdy inny świat ma swoje własne ceny legend, bo tutaj też chodzi o to, ile jest graczy na danym świecie, na danym serwerze i tutaj też wyłącznie zależy od tutaj, od danej ilości botów i nie tylko. Jedynie gdzie możemy kupić tanie legendy, to oczywiście tylko i wyłącznie w klanie, czyli po klanowej cenie, jaką tam sobie klan ustali dla swoich klanowiczów. Tak jak było w dwa tysiące dwunastym do dwa tysiące piętnastego roku, legendy były dwa razy tańsze niż są dzisiaj, czyli na przykład taka czapa, co kosztowała dwieście czy tam dwieście pięćdziesiąt M, czy nawet za sto pięćdziesiąt M dało się kupić. Teraz kupimy taką czapę z Gonsa od pięćset do osiemset M, a czy tam buty z Gonsa tak samo też poszły bardzo do góry. Nie mówię już tutaj o na przykład buty z Pacia, który został bonus zmieniony i właśnie wzrosła wartość tej legendy o bardzo dużo. Tutaj cena legend też się zmienia pod względem tego, ile na danym świecie spada legend z danej E dwa czy z danego herosa. Jeżeli wiadomo, zaczną się nie sprzedawać, zaczną tanieć te legendy, czy chociażby będą kupować je gracze tylko po to, żeby sobie do zbrojki tutaj esencję zdobyć. Jednym słowem, z roku na rok będzie coraz więcej złota na różnych światach, czy to na K T H, czy to Lewani, czy ogólnie w całym Margonem, to wiadomo, że z biegiem czasu legendy jeszcze bardziej pójdą w górę. Jeszcze nie wiadomo kiedy, ale na pewno się tak stanie, bo też tutaj, czy jak jest zamknięta dwójka, to też mogą sobie ustalić swoje własne ceny na aukcji, jeżeli tam nie ma nikt dostępu. Może kiedyś w przyszłości będzie jeden G traktowane jako jeden M, więc też tak może być, jeżeli tyle graczy nazbierają na różnych światach w całej grze Margonem, więc na pewno wartości złota będą spadać z roku na rok.
I to byłoby na tyle co do dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Zostawcie łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał. Nie zapomnijcie kliknąć w dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moim kanałem. Grał z wami Kozak. Trzymajcie się ciepło. Cześć!